Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku z serwerka. Dzisiaj nic nie zrobiłem. <laughs> Nie no, żartuję. Nic nie zrobiłem z takich rzeczy tutaj w domku, ok? Trochę się, no, zasiedziałem, miałem trochę innych rzeczy na głowie i trochę się obijałem, też nie mam weny co tu budować, więc potrzebuję trochę, trochę czasu, żeby się tu ogarnąć. Pomału będziemy tu rozbudowali wszystko, ale nic się nie zmieniło. Totalnie nic. Ale to nie znaczy, że nic nie robiłem. Otóż nie. Przygotowałem cały event, bo już po dwóch tygodniach w końcu mamy dostęp do Netheru. I chciałem dzisiaj pokazać wam trochę, jak ten event wyglądał. Miałem pokazać wam przygotowania, ale trochę to nie wyszło. Ktoś tu systematycznie zbiera to żelazo, to w sumie dobrze. Chciałem wam pokazać, jak przygotowuję cały ten event, ale trochę się zasiedziałem, trochę miałem innych rzeczy na głowie w tym dniu, w którym to szykowałem, że musiałem gdzieś jechać do sklepu i to było strasznie robione, tak wiecie, nie, że raz usiadłem i to zrobiłem, tylko tu coś zrobiłem, tu coś przygotowałem, tu na chwilę się rozkojarzyłem, robiłem zupełnie coś innego. Wiecie, trochę musiałem tam czasu wygospodarować na życie prywatne, więc e, ciężko by było zrobić czegoś takiego odcinek, więc stwierdziłem, że zrobię wam relację z tego, co wy robiliście na e, tym evencie i żeby wam pokazać całość od początku do końca, pokażę wam, jaki był plan na ten Nether. Jakiś czas temu były plagi przygotowujące was pod ogrom cierpień, e, które doznacie podczas całego tego eventu. E, I były plagi. Ja wam mówiłem o nich w ostatnim odcinku i to były plagi związane z wiecznym deszczem, z burzą, z ograniczoną ilością serduszek, z żabami, e, czyli takie wkurzające plagi. I ostatnią wersją e, tej plagi miał być dostęp do Netheru, a właściwie to, żeby się dostać do tego Netheru. I jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, e, Nether miał być, e, portal do Netheru miał być w świątyni, którą mieliście wybudować. I zrobiliśmy sobie tu taką fabułę, że e, to bogowie są źli i możecie sobie tutaj e, przeczytać, że bogowie są źli, że nie chwalicie tych bogów, więc zesłali na was plagi. E, I kolejną częścią fabuły było to, że Bóg Netheru jest na was wkurzony, że tak późno się zabieracie za ten Nether e, i chce was jakoś ukarać. No, tylko musicie najpierw iść tam do niego, do Netheru, żeby was ukarał. E, więc plan był taki, że event miał rozpocząć się od tego, e, że mieliście przyjść tutaj pod portal. E, ja wam rzuciłem hinty, że tu będzie portal i dużo osób wiedziało, więc to nie była żadna tajemnica.
E, I tu się pojawiła książeczka i w sumie pierwsza osoba, która już to przeczytała, szybko się rozniosło po serwerze, że mamy tutaj całą historię, co trzeba zrobić i to też możecie sobie zatrzymać i przeczytać, e, co i jak. W skrócie chodzi o to, żeby iść do starożytnego grobowca, gdzie będzie specjalny kod. Ten kod trzeba położyć tutaj. Tam na dole jest mechanizm, który nam odblokowuje portal do Netheru. I ten portal do Netheru jest za tą lawą. W sensie trzeba skoczyć, wykonać skok wiary i może się przeniesiecie do Netheru. No, chyba że coś nie zadziała. <laughs> Więc e, problem był taki, że wy do końca nie wiedzieliście, czy Nether się włączył, czy się nie włączył. To było takie, bardziej musicie zaufać swojej intuicji. No ale najpierw musicie znaleźć ten starożytny grobowiec. I to dość szybko wam poszło, e, że starożytny grobowiec to najprawdopodobniej piramida na pustyni. No i zwiedzając pustynię możecie się natknąć na taką piramidę e, i może to byłby dobry trop, gdyby nie to, że tu jest taka piramida. <laughs> Niestety to nie jest mój projekt, od razu się przyznaję. Wziąłem go, e, schematik po prostu z internetu e, i zaadaptowałem pod event. Cała piramida jest przygotowana w ten sposób, e, że w środku ma różne korytarze, są poukrywane skrzynki, ale były też niebezpieczeństwa i tych niebezpieczeństw było całkiem sporo, bo e, tak jak widzicie teraz na przebitkach, które wam przygotowałem, e, no na początku zebraliście się w jedną zwartą grupę, e, stwierdziliście, że zrobicie przed wejściem do piramidy obóz, tak żeby e, w razie gdyby ktoś zginął, nie musiał szybko wrócić do gry, e, żeby mógł podnieść itemy e, i jak widzicie były tam no, kilka różnych takich powiedzmy mini-bossów, jak na przykład Elder Guardian e, czy dwurożce, <laughs> jak ja to ich nazywam, e, czyli te e, bestie z najazdów. I całkiem sprawnie wam szło pokonywanie tych wszystkich potworów. W centralnej części piramidy, na takim dużym skrzyżowaniu, były cztery spawnery, które spawnowały streje i husky. Gdzieniegdzie jeszcze blazy się pojawiały, bo były w komnacie grobowej. Także ogrom, ogrom niebezpieczeństw na was czyhał, ale też dużo, dużo nagród mogliście znaleźć, ponieważ piramida była wypełniona skrzynkami i były książeczki z enchantami, których normalnie nie jesteście w stanie zdobyć, były jakieś netherite'owe rzeczy, były diamenty, skarb, inne tego typu nagrody, więc myślę, że warto było zwiedzać całą strukturę. Też na górze był boss w postaci Withera, który miał wyłączoną możliwość burzenia bloków, więc wydaje mi się, że był za prosty, bo Reksio jak tam w niego wleciał, to nie było co zbierać w sumie. <laughs> Więc tak w skrócie wyglądała cała przebieżka wasza po piramidzie. I udało wam się w sumie znaleźć e, drogę do komnaty grobowej i ja mogę was oprowadzić po tej piramidzie, bo tu już w sumie nic nie ma, tylko może się ubierzmy, e, bo żeby ludzie nie farmili e, blazów czy jakichś dziwnych rzeczy na mobach, to spawnery zostały wyłączone, w sensie usunięte, ale piramida jest do zwiedzania możliwa. Także mamy tutaj taką centralną część piramidy i w każdej z tych czterech ćwiartek jest coś poukrywane. Tutaj na przykład mamy wejście na górę, to może później. Tutaj były te bestie, o których wam mówiłem, te dwurożce, jak ja to je nazwałem. Z drugiej strony był Guardian, dokładnie tam był Guardian. Tutaj były hogliny, czyli taki zielony zakątek w piramidzie. Był też pokoik z piecykami, czyli prosty pokoik, ale jeszcze tu był enchant. Także tak wygląda środkowa część piramidy, właściwie ta, nie wiem, środkowe piętro. Tutaj możemy jeść jeszcze na górę i na górze był ukryty wither, a także w tych częściach były skrzynki i spawnery z alejami. Także tak to się prezentuje i tu był ukryty wither, gdzie można było sobie nafarmić trochę witherowych róż, przynajmniej ten jeden raz. No i wydropić sobie gwiazdę do beaconu. Jeśli chodzi o komnatę grobową, to do niej prowadziły schody w dół. Tutaj mamy trzy sarkofagi i pod każdym sarkofagiem był spawner blazów, przez to tych blazów tu było ogrom. Tu też były ukryte spawnery, ale słabo spawnowały moby. Najwięcej to to było blazów. No i dwa evokery. I tu komnata grobowa faraona, do którego trzeba było się wybrać. I tu z tyłu była książeczka z tekstem, w którym były ukryte liczby, które były potrzebne, żeby otworzyć portal. Tak więc cała książka z ukrytym kodem e, powinna być zdeponowana w ratuszu albo w bibliotece. W sumie nie wiem, bo ktoś po prostu wziął tą książkę i e, miał ją przyprowadzić tutaj. Jeśli chcecie zobaczyć, jaki był tekst e, tego, co było zapisane w grobowcu faraona, to musicie wejść na serwer. Ja uciekam do środka, bo mnie fantomy zjedzą. E, I jak już jesteśmy w ratuszu, e, to był tutaj event zorganizowany przez jednego z graczy, e, a mianowicie przez Edmorara, a wow, wskoczyłem tu, super, który e, zrobił tutaj e, karaoke. Zorganizował event w karaoke, gdzie mogliśmy sobie pochillować e, i jako przerywnik związany między piramidą a netherem e, były właśnie igrzyska karaoke, gdzie można było wygrać super nagrodę. Także e, macie tutaj trochę przebitek z tego, co tu było e, i w sumie dla mnie całym odkryciem na karaoke e, była e, muzyczka. Także ja się świetnie bawiłem na tym evencie i super, że jest taka inicjatywa, żeby gracze też robili eventy, bo trochę to spaja społeczność, mam taką wrażenie i wam też się to chyba podobało. Więc jak już zrobiliśmy sobie ten event, odreagowaliśmy, no to przyszedł na ten hardcore, na który chyba nikt nie był przygotowany, mimo że mówiłem, że trzeba się bardzo dobrze przygotować na Nether, bo jest tam ogrom niebezpieczeństw. I do samego Netheru trzeba było się dostać skacząc tutaj do lawy, więc trzeba było zaufać przeznaczeniu, że nic się nie stanie i lawa was nie spali.
I wtedy pojawiacie się magicznie w Netherze. Jest to customowy Nether, który jest przepiękny. Naprawdę. O! Już tu się zaczęło coś robić, podoba mi się. Mamy tutaj boga Netheru, właściwie podobiznę, który jest zawiedziony, że tak późno poszliśmy do Netheru i zsyła na nas potępienie, co oznacza nie mniej, nie więcej jak to, że w żaden sposób nie byliśmy się w stanie wydostać z Netheru, jak nie znalezienie portalu. I to też bardzo szybko wam poszło określenie, że portal jest na okrągłych koordach tysiąc na tysiąc, minus tysiąc na tysiąc, tysiąc na minus tysiąc i minus tysiąc na minus tysiąc. Także są cztery portale w czterech rogach mapy. Właściwie to mapa jest trzy tysiące, sześć tysięcy na sześć tysięcy, czyli trzy tysiące w każdą stronę. E, więc portale są na tysiąc, czyli jedna trzecia odległości do rogu mapy. Jak widzicie, tu już ktoś zaczął robić most, bo z tym też były takie jaja, że e, ludzie poginęli. Naprawdę była masakra. Zresztą widzicie teraz na przebitkach, e, że na początku wszyscy stwierdzili, że dobra, to czekamy na wszystkich, kto chce wejść do Netheru i będziemy trzymać się w kupie. Więc w kupie szliśmy dobre dwieście kratek i tyle udało nam się przejść po Netherze, zachwycając się jakby pięknie, bo Nether jest customowy, co widzicie. Ale doszliśmy do momentu, gdzie no trochę ten Nether nas pokonał. Nie wszyscy byli do końca przygotowani i trafiliśmy do bastionu, w którym parę osób niestety poległo. I robiliśmy misję ratunkową. Dziewczyny, a mianowicie Karola i Fruzia, miały shulker boxy, które mega ułatwiły transportowanie wszystkich itemów, ale właśnie po to była misja ratunkowa, żeby te shulker boxy ocalić, no bo nie ukrywajmy, nie ma ich dużo na serwerze, jest to bardzo deficytowy produkt, więc staraliśmy się z Bellą tutaj wszystko spakować do tych shulker boxów i przetransportować z powrotem na spawn, czyli tam, gdzie się pojawiliśmy, żeby dziewczyny weszły, odebrały ten ekwipunek i podjąć drugą próbę. No mimo wszystko cała wyprawa musiała się zakończyć w portalu, bo żaden inny sposób nie był możliwy. I tutaj ja krzyczałem do Belli, uwaga, ale za późno i wpadła do dziury. I ona jako pierwsza wpadła do dziury, ale potem ja miałem dokładnie takie same sytuacje, że zacząłem kopać i myk do dziury. <laughs> Także niestety ten Nether był straszny pod tym względem. Ale coś, co e, udało się w końcu zrobić, to powrót na ten nasz spawn. E, Potem musiałem jeszcze wrócić po Bellę, e, bo na chwilę się rozdzieliliśmy przez to, że spadłem dość e, głęboko i tak naprawdę już wszyscy myśleli, że to było po mnie, bo ja się tak wydarłem i było takie I tak zamilkłem i wszyscy myśleli, że już padłem. Ale nie widać na czacie informacji, że tam utonął w lawie czy cokolwiek, więc na szczęście udało się to jakoś ogarnąć. Drugie podejście było już zaplanowane. Mieliśmy chwilę, żeby przemyśleć strategię, jaką chcemy podjąć i ja narzuciłem trochę, że ej, słuchajcie, zróbmy tunel. Po prostu przekopmy się, zróbmy mosty do portalu, żeby po prostu wyjść. Nic się nie dało zrobić w Netherze. Jak już ktoś tam wszedł, to był skazany na to, żeby wyjść portalem. A ten portal no, był dość daleko. Więc tutaj widzicie naszą próbę, żeby się e, jakoś przedostać do tego portalu. E, stwierdziliśmy, że będziemy budować mosty i kopać dziury e, w takiej prostej linii. Na początku to miała być prosta linia na x-owych koordynatach, a potem prosta linia na koordynatach Z, czyli byśmy zrobili takie dwie linie prostopadłe, ale ja stwierdziłem, że jak mamy robić most na tysiąc bloków i potem most na tysiąc bloków pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, to zrobimy to na skos, po prostu będzie szybciej i prosta droga będzie do portalu. Więc na szczęście udało nam się to jakoś ogarnąć, ale wyzwanie to było co niemiara, bo trafiliśmy na bazaltową deltę, na której e, blazy nas tak przetrzebiły. Parę osób poginęło w tym momencie. Pogubiliśmy się. Część osób była zafiksowana, żeby się po prostu wydostać z Netheru, w tym ja, bo już po prostu miałem dość. Część osób gdzieś tam pospadała z tych mostów, strącona przez blazy i dokonała żywota w odmętach bazaltu. No, ciężka to była wyprawa. Na szczęście e, większość osób wróciła pomyślnie, e, bez jakichś większych strat, chociaż w tym momencie jedna osoba pewnie e, by chciała, żebym tam wrócił do Netheru i nie mógł nigdy wyjść, e, bo straciła shulker boxa, ale chyba nie będzie nam miała tego za złe, bo no, powiedzmy, że e, okazało się wszystko, że jest ok i wszystko powinno wrócić na dobre tory. Także e, moja psycha już nie wytrzymała i jak tylko wyszedłem z Netheru, to stwierdziłem, basta, muszę odreagować i w tym momencie widzicie mój, moją próbę lotów przestworza. <laughs> No, nie wytrzymałem presji i po prostu musiałem się rzucić z góry. Także jak już wylądowaliśmy w rzece i udało nam się przeżyć, to tak wyglądał cały event z Netherem. Dajcie znać tam na dole w komentarzach, czy wam się podobało. Jeśli chcecie brać udział w takich eventach jako uczestnicy, no to musicie wejść na serwer, czyli po prostu wejść tam na dole na Discorda i w bardzo prosty sposób już was pokierujemy, co dalej trzeba zrobić. A tymczasem, moi drodzy, to jest wszystko, bo przygotowanie tego eventu trochę mi jednak zajęło i trochę nie miałem czasu na budowanie innych rzeczy i no nie wiem. Dajcie znać, czy wolicie takie relacje z eventów, czy wolicie, żeby był później odcinek, czyli rzadziej po prostu były odcinki.
Ups. Ale z mięskiem, czyli z tym, co jest najważniejsze, czyli z budowaniem tutaj na serwerze, bo tak naprawdę nie ukrywam, że chciałbym budować więcej, ale trochę nie mam czasu, bo no, trzeba te wszystkie surowce zdobywać, trzeba zaplanować, co trzeba zbudować, trzeba to wybudować, także trochę to czasu kosztuje, ale co by nie mówić, wy też tu prężnie działacie, więc co jakiś czas możemy też sobie robić odcinki z oprowadzania tutaj po mieście i tego, co się zmieniło, bo zmienia się dość często dużo rzeczy. Także moi drodzy, ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, że dobrze się bawiliście na evencie, jeśli braliście w nim udział, a jeśli nie braliście udziału, ale widzicie go tutaj na YouTubie, to mam nadzieję, że wam się to podobało i e, zachęciło was to, żeby dołączyć na serwer i przeżyć tą przygodę razem z innymi. Także moi drodzy, w przyszłym tygodniu znowu czeka nas event organizowany przez e, gracza, przynajmniej mam taką nadzieję. A na ten moment ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, tam na dole taki czerwony przycisk musi być szary. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!